Znaczy, zostały jej wspomnienia i jej pamięć, więc może coś da radę z nią zrobić. Ale nie mam pojęcia, czy da radę cokolwiek zrobić z nią.
Black box signal for Yorha Unit 2B offline. Death confirmed.
O nie.
Data exchange engaged.
Yorha Unit 9S has completed repair and reconstruction of all damaged areas.
O nie.
Unit is ready for reactivation.
Yorha Unit A2 also ready for reactivation.
Autostrada przejęła poda.
Proposal. Illuminate surrounding area.
Co?
Analysis. Units 9S and A2 are safe.
No problems detected.
Only one issue remains. We comprise the yorha support system. If the A2 and 9S units are operational, we are required to attend and support.
Agreed.
Displaying positions of units A2 and 9S.
Ale tu pi... O. Mogę wybrać, do kogo teraz pójdę. Z jednej strony jestem bardzo ciekawa, co tam się dzieje u autostrady. W sensie to obcięcie włosów było takim wymownym gestem. Z jednej strony upodobnienie się do 2B, z drugiej strony no właśnie pokuta? To zazwyczaj po to. To oznacza ten gest, tak? No i Jasiu pełen złości. Do kogo iść? Do kogo iść? Miejmy nadzieję, że będę mogła wrócić potem tutaj i zobaczyć też drugą stronę. Zobaczmy całą autostradę. W ogóle chcę poznać lepiej tę postać.
So then, what happened to Command?
Number 2, go! I can handle!
No! Number 4!
Activation of Unit A2 confirmed. Good morning, A2.
Hej.
Who are you?
Tactical Support Unit Pod 042. This pod has been tasked with providing firing support for Yorha Unit A2.
I didn't ask for help.
Affirmative. No request was received from Unit A2. Rather, it was the final order from this pod's previous support assignment, Unit 2B.
Well, it's unnecessary.
Yorha Unit A2 lacks the authority to override this order.
Whatever. What the hell is that huge thing?
Unknown.
You're pretty useless, you know that?
Tubisia! <laughs> What the fuck?
Proposal. Unit A2 should state her intentions.
Why the hell would I do that?
In order to provide optimal support, pods must be supplied with data relating to the activities of supported units.
Not happening.
To będzie fajna współpraca, co? Co mam zrobić, moja droga? Okej. Masz broń Tubisi. Why? W sensie... Strasznie dziwne rzeczy się dzieją, jak biegasz.
Proposal. Unit A2 should state her intentions.
What did I just say?
If an attending support unit is not provided with data related to the activity of its target, it is programmed to automatically repeat the request every 30 seconds until such data is made available.
Are you kidding me?
<sighs> Ja nie wiem, nie mam pojęcia, co zrobić.
Proposal. Unit A2 should state her intentions. Needlessly repeating conversations on the same topic is a waste of energy resources.
You're the one who keeps talking.
Dobra. A czy ja widzę cokolwiek na mapie? Tu mam teoretycznie zadanie, do którego mogę pójść. Nie mam pojęcia w ogóle fabularnie, co tu się zadzieje. Na razie tego nie wiadomo. Okej, aha, racja, tu są te rzeczy, duże rzeczy. No dobra, chodźmy. W takim razie tam. Do obozu ruchu oporu, co?
Pierwsze, co powinnaś zrobić, moja droga.
30 seconds have passed. Proposal. Unit A2 should state her intentions.
Stop! My intention is to beat the hell out of every goddamn machine I can find. Is that enough for you?
Affirmative. Scanning and marking of nearby machine lifeforms complete. Goliath-class enemies detected in desert area. Proposal. Goliath-class enemies should be destroyed.
Don't tell me what to do.
Pods are not authorized to issue commands. Proposals are merely recommendations based on data provided by Unit A2. Proposal. Unit A2 should state updated intentions in order to secure more usable data.
Shut the hell up.
Negative. This pod is engaging in activity based on the final order of Unit 2B. Yorha Unit A2 lacks the authority to issue commands.
Look, just stay out of my way.
Affirmative.
Okej, to będzie bardzo owocna współpraca. Bardzo. O Boże! Zrobiłam sobie przerwę w nagrywaniu w najgorszym możliwym momencie. No po prostu w najgorszym możliwym momencie. Znaczy, nie wiem, wy pewnie lubicie oglądać, jak ja płaczę, ale jakoś tak ta śmierć Tubisi, tak to do mnie nie dotarło mocno emocjonalnie. W sensie cały czas to jest taki szok, takie what the fuck? Ale czemu? Ale... Czy bezpiecznie jest tu przychodzić jako A2? Autostrada. Nie ma bliźniaczek. To już jest znacząca różnica. Nie widzę tu też anemony. Natomiast tu gdzieś mamy jakieś zadanie, prawda? Tam na górze to będzie. W sensie muszę przejść do magazynu. Kurna, ale was tu mało. W sensie prawie nikogo tu nie ma. Wszystko wytłuczone. Hej, co tam dla mnie masz? Dobra.
Czyli jesteś gigantycznym facetem, prawie tak wysokim jak autostrada, kiedy siedzisz i prosisz kobietę o to, żeby pomogła ci w przeniesieniu paczek, które są dla ciebie za ciężkie. Jasne.
Marking objects likely to be the targeted packages.
Patrzę, co mogę przesuwać, ale nie jest tu tego dużo. To będę musiała niestety wsunąć tam. Tak sobie blokuję wszystkie fajne rzeczy, no. No nic. Przeżyję bez tych znajdziek chyba. Tak mi się wydaje. Jestem najlepsza. Chcę poznać tą postać, zobaczyć co i jak, więc przyłażę i robię jakieś durne zadanie <laughs> poboczne. No nic, zobaczymy.
That should be everything.
Już widzę, że autostradka ma charakterek. Oj ma. I jej relacja z Podem będzie cudowna. Tak. Próbujesz mi wmówić, że to wina twojego pracodawcy. Ostatnio to też wyglądało nie za dobrze. To wszystko tutaj. Nie wiem, czy ci wierzyć. Tak. Ty też jesteś jednostką typowo bojową, co? Podobają mi się różnice w animacji dla ciebie. Okej, nie mamy tutaj anemonki. Na razie nic nie muszę tu kupować. Czy pojawiło mi się cokolwiek na mapie? Ciekawego. A. Jednostka klasy Goliat na pustyni do zabicia, racja. Przeniosę się tam transportem, będzie szybciej. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie ominę żadnych ważnych rzeczy przez to. Ale skoro możemy się przenosić, to się przenośmy.
Czemu tu jest dzik? Nieważne, nie chcę wiedzieć. No i gdzie jest ten Goliat? Nie widzę go. Nie. Uuu, trochę was tu jest. Radzisz sobie z tym za szybko, moja droga. Co ty robisz? Czemu ty Okej, już widzę, czemu ty. Nie powiem, jak to wyglądało. Nic nie powiem na ten temat. Takie straszne ruchliwe. A ty? Dobra.
So much for Goliath class. That was over before it started.
Negative. Enemy machines remain in the area.
Okej.
What the hell is that?
O, to jest coś nowego. Czy ja naprawdę już się mierzę z bossem? Nie przesadzacie?
It appears to be a machine life form that has adapted to the desert environment. Proposal. Destroy the enemy machine.
A co robię?
Yeah, that's real helpful.
A co robię? Ach.
He's tough.
No.
Time to bust out B mode.
Alert. The use of B-mode to increase nuclear fusion output carries unacceptable levels of risk. Any offensive boost is offset by lower defense and increased maintenance costs. The feature was removed from newer models for this reason.
Okej.
Guess it's too bad I'm not a newer model.
Przepraszam, co ty robisz? I przepraszam, jak ja miałam to uruchomić? Bo... Okej. Już wiem. Fuck. Czy możesz do jasnej cholery robić te uniki? I czy ja włączyłam w końcu ten system?
Older attacker models such as the Yorha A2 are not equipped with ranged weaponry. Proposal. Unit A2 should take advantage of her support pod, which is equipped with helpful long-range attack features.
No, a co robię?
Don't patronize me.
Fuck. Czy ty się wzięłaś i naprawiłaś wreszcie? Fuck! Fuck! Ten boss!
Dobra, a co? Dobra, przestań się na to patrzeć, bo ja chcę podbiec do tej kulki, która tu upadła. Okej, nie do tej. Fuck. Dobra, jedno poszło. No nie powinnaś się już, że tak powiem, wykłócać, moja droga kulko. Tak mi się wydaje. Albo i nie. Albo i będziesz się wykłócać. Okej. Okej. Tryb berserka, fajnie. Dobra. Au. To mi robi dużą krzywdę, co? To nie jest mądre, żeby wchodzić. Znaczy, zadaję chyba większe obrażenia ja w tym trybie, ale... Ta walka jest zbyt chaotyczna, żeby jeszcze ogarniać ten tryb. Nie ma to jak zeżreć całe mnóstwo leczących tych substancji. Okej, chyba mi się udało, albo będzie jakaś druga faza?
Alert. Oncoming EMP attack detected.
O.
Escape recommended.
O. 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 Ha.
Where am I?
The EMP attack appears to have caused hacking damage to Unit A2's memory modules.
Huh. So this is my memory area. But why are you here?
Support units are required to monitor our target's internal systems in case of breakdown.
Next time, ask me before you go poking around in my head.
Ech. No. Nie dowiedziałabyś się, gdzie jesteś. I dlaczego, gdyby nie on. Już nie miej do niego takich pretensji. Nie wiem, czy rozwaliłam sobie coś? Nie, chyba rozwaliłam hakujący mnie sygnał, mam nadzieję.
Okej.
What's all this about?
The hacking has caused the enemy's memories to merge with your own.
Okay. O. To nieprzyjemne, moja droga. Ta muzyka. Ale super.
Normally you'd be called, but we'll be calling you 2B. Continue to observe the situation and dispatch them.
Wspomnienia 2B.
This is a fragment of Unit 2B's memory data. It is an order she received from the Yorha commander when she was still alive.
A więc jak by cię normalnie nazywano 2B? Co tu się dzieje? Czemu? Co? Czy dowiemy się jakichś brudnych sekrecików o 2B?
Not right, number 2. We're all here. Chose to be here. Thank you. Giving meaning to my life.
Enough!
Memory data recognized as belonging to Yorha Unit 82 herself.
Okej.
Shut up and get out of my head already!
No tak, podejrzewam, że ty się zbuntowałaś po tym ataku. To było na jakąś tą, na jakiejś plaży, tak? Była ta operacja. I no cóż, podejrzewam, że ty się zbuntowałaś po tym, bo jeśli dobrze zrozumiałam, to był bardzo przykry, bardzo przykra misja. Ta muzyka.
You and I are the same. We have no one to help us. We can only cry and scream.
Huh.
Just shut up.
Chyba nie żałuję, że przyszłam za tu... Jaką 2B? Za i tu.
Pod 153, commencing data sharing.
Affirmative. Launching compressed conversation mode.
Tak. Nie zdradzicie mi sekretów.
Compressed conversation mode complete. Affirmative. Awaiting report on the effects of Unit 2B's memory data on Unit A2's self-consciousness.
Understood. Updating as reference data for support activity.
Okej. Co teraz?